No cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Taki króciusieńki filmik, myślę, że dosłownie dwuminutowy, może nawet krócej uda się. Myślę, że już się domyślacie, o co chodzi, bo już widzicie minus 50%. No kochani, wychodzę naprzeciw Waszym sugestiom. Dostałam od Was kilka maili o tej tematyce. Black Friday oczywiście, Czarny Piątek tak zwany, wszędzie promocje, przeceny. Z racji tego, że oczywiście to jest piątek, więc można to sobie swobodnie przesunąć na cały weekend, więc będziemy mieli Black Weekend, czyli kochani, szaleństwo, promocje, upusty. No i oczywiście przychylam się do Waszej prośby, przychylam się do tego jak najbardziej, bo dlaczego nie? No kto nam zabroni, żeby było taniej? Pewnie, że tak. I kochani, wszystkie moje usługi tutaj na kanale, zarówno rozkłady prywatne, wróżenie z kart, zarówno wszystkie rytuały, numerologię, wszelkiego typu porady, z których na co dzień korzystacie, będą kosztowały o 50% mniej przez cały piątek, sobotę i niedzielę, czyli wszystkie usługi w tym czasie zamówione korzystają po prostu z tej promocji, z tego rabaciku. Mam nadzieję, że się cieszycie. Tutaj wychodzę naprzeciw jak najbardziej. Pozdrawiam oczywiście wszystkie te osoby, które do mnie pisały w tej sprawie, bo rzeczywiście fajny pomysł. Nie wiem, jak to jest na innych kanałach, czy też właśnie można liczyć na taką promocyjkę. Mam nadzieję, że tak, no bo czemu nie? Raz w roku można sobie zrobić Black Friday, ewentualnie Black Weekend, także jeżeli będziecie gdzieś tam korzystali z szaleństwa zakupowego, to być może zechcecie też tutaj skorzystać po prostu z takiej właśnie promocji. Będziecie mogli po prostu o połowę taniej mieć wszystkie czytania. Dotyczy to absolutnie wszystkich czytań, także pojedynczych pytań prywatnych, wszystkich rytuałów bez wyjątku, wszystkich usług, numerologii, analizy snów, wszystkiego tego, co do tej pory zamawialiście, zamawiacie, analiz dla bliźniaczych płomieni, no wszystko, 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 co jesteście sobie w stanie wyobrazić, czyli ever. Tutaj ever i everything, <laughs> że tak powiem. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że się cieszycie. To oczywiście specjalnie dla Was z moimi pozdrowieniami. Korzystajcie, kochani, z czarnego piątku, z czarnego weekendu, ale oczywiście pamiętajcie też o tym, żeby w tym nawale, tym szaleństwie zakupowym zachować odrobinę zdrowego rozsądku, troszeczkę z głową to robić. No tak, żebyście byli zadowoleni, a nie na minusie, nie stratni. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.